Z lasu, dąbrowy, szuka miejsca na sen zimowy. Lecz nim ostatni liść spadnie z drzewa, nim zacznę chodzić i ciągle ziewać, muszę napełnić swój duży brzuch, żeby mnie zimą ogrzał tłuszcz.
Chodź tu, niedźwiadku, do okieneczka, dam ci miodku pół garnuszeczka.
Miodek ten pachnie jak wiosną kwiatki, dobrze wiedziałaś, co lubią niedźwiadki. Posłuchaj jeszcze mojej przestrogi, w lesie wilk mieszka okrutny i srogi, nie wpuszczaj go w swoje progi.
Gdy niedźwiedź dotarł już do dąbrowy, z lasu wyskoczył wilk bardzo srogi i prosto w jarzębinki domu progi.
Chodź, Jarzębinko, na spacerek, pokażę ci piękny lasek i uroczy skwerek. Posłuchasz, jak szumi woda w strumyczku nieopodal. Przejdziemy się troszeczkę, chodź chociaż na chwileczkę.
Jarzębinka drzwi otworzyła, by opowiedzieć, co tam się działo. Słów moich jest za mało. Tymczasem babcia wróciła do chatki.
Smutny jest ten mój los, ogromny spotkał mnie cios. Kto mi pomoże, kto siły doda? Czeka mnie przecież daleka droga. Gdzie mam jej szukać, w której dolinie? Gdzie ją odnaleźć, nim nocka minie?
Gdy zwierzęta los jarzębinki poznały, pomoc swą zaraz ofiarowały. Wyruszyli wszyscy w tą długą wędrówkę, aby odszukać wilka kryjówkę. Gdy słonko za chmurkę się skryło, morze im drogę zagrodziło.
Nie płacz, babciu, nie patrz w wodę, nasze skrzydła silne, młode. My ci zaraz pomożemy,
Przez morze cię
przeniesiemy.
Lecz radość ich krótko trwała, na drodze stanęła im skała.
My rude, sprytne wiewiórki, mamy ostre pazurki. Na skałę wnet się wdrapiemy, przejść przez nią ci pomożemy.
Gdzie moja kochana wnusia? To ja cię szukam, twoja babunia. Tu skała, tam skała, gdzieś jarzębinko mała?
Patrz, babciu, patrz, gdzie lecimy, nad skałą koła tworzymy. Tu, gdzie się zatrzymamy, ukryty skarb twój kochany.
Jest grota dokoła las, lecz grotę zastawia głaz.
Dla mnie ta praca to fraszka, taka malutka igraszka. Swe siły zbiorę wraz i szybko przesunę ten głaz.
Niedźwiedź swe siły wytężał i nie czuł, jaki to ciężar. Głaz jak piłeczka odskoczył i lekko w dal się potoczył, a jarzębinka mała w babci ramiona wleciała.
Babuniu kochana, moi przyjaciele, zawdzięczam wam bardzo wiele. Wyście mnie z wilka jaskini wyrwali, życie mi uratowali. Nie myślałam wcale o waszych przestrogach. Powitałam wilka w naszych skromnych progach. Teraz was ucałuję jak mogę najgoręcej i wszystkim obiecuję, że już nie będę więcej.
Nie wiedziałam, śpisz? Nie bardzo.